No cześć ludkowie. Pora dokończyć temat persony i Bika. Oczywiście na twarz nakładam tabak. Tabak wyrobiony w miseczce przy pomocy Yaqi 24 mm nylon. Ostrzegam, w temacie pędzli będą próby, przybyły nowe pędzle. To jest żyletka, tutaj w tej maszynce jest żyletka BIC. Może będzie widać, że jest tu BIC. Mam nadzieję. Jest tu BIC. W każdym razie. Jest tu BIC, który użyłem w Wilkinsonach, nie? Prawa strona. No, nie będzie, że prawa. No taka typowa dla R41 agresja. Czuć żyletkę mocno. Czyli jest to golenie takie niezbyt może przyjemne, ale wiecie, czuje się skuteczność tego golenia, takie coś jak Indianie południowoamerykańscy, którzy w momencie, kiedy szaman robi na nich jakieś takie praktyki bolesne, mówią, że jest okej, bo przecież lekarstwo nie może być fajne, nie? No to jest coś takiego właśnie. No i teraz pytanie, jak persona się w tym towarzystwie znalazła? Bo w tej maszynce jest persona. No cóż, persona znalazła się milej. Nie powiem, żeby to była jakaś kosmiczna różnica, ale wyraźnie odczuwalna.
Tabaka dzisiaj wyrobiłem 0,8 grama. 0,8 grama, patrzcie. Po prostu kosmos. Z 1 grama tabaka przy reusingu da się paru facetów ogolić. A bez reusingu to jeszcze się nieźle wypłucze rury kanalizacyjne przy jednym gościu. Pod górkę. Wiecie, zarost 3,5 dniowy. Nie w kij dmuchał. I co mogę powiedzieć z tym zarostem? Jest cięty. O! Się tak ładnie postarałem. To poprawek nawet nie będzie, przynajmniej z tej strony. Przypominam, Blik. Persona.
Dobra, persona łagodniejsza, przyjemniejsza, zdecydowanie, ale jakie jest ale? Ale jest takie, że poheblować musiałem nią odrobinę dłużej. No tak. Po obu stronach jestem dogolony idealnie. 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 Skuteczność super. Tyle, że personą musiałem się poheblować nieco dłużej, podczas gdy bikiem pikło poszło jest. Może trochę przemoczyłem dla odmiany ten krem, tę pianę, ale ona jest ok. Poślizg ma, amortyzacja jest, czyli tabak na wodę jest nawet dość odporny. Może nie jakoś kosmicznie, ale jednak. Mi się tak chlapnęło, wiecie, z garści. A jak mi się chlapnęło, to było chlapnięte już, no. Czaszunia. Powiem wam, że ta żyletka, a jest to jak widać BIC w tej maszynce, a jest to R41 chiński klon, zbiera na tyle precyzyjnie, że nie zostawia nic. Tam, gdzie dotknie skóry, tam zostaje tylko skóra. Wszystko, co na niej było, maszynka aresztuje i wywala.
Dowodem na to jest między innymi to, że drugi raz przejechać w tym samym miejscu. O, jakiś dziad się trafił, różowe kropki widzę. Nie, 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 nie białe myszki. Różowe kropki. No i numer jest taki, że te maszynki, jak mają żyletkę, która im pasi, to tam, gdzie przejadą, to jest przejechane i wykarczowane od razu. No, tu widać, nie? Dobrze, to jest jak tam? Super. Tu. No, poprawiać nie trzeba. Serio. Nie ma takiej potrzeby. Włoski na głowie są miękkie i na raz idą dużo łatwiej. Te na brodzie, na twarzy, przynajmniej w moim przypadku, są takie twardsze. Tabak plus tabak. Są takie twardsze, są takie grubsze, są takie mocniejsze. Nie poddają się tak łatwo tresurze żyletki, ale i tak są bez szans. Dobra. Dobrze, dobrze. Lekkie szczepanko było. W końcu to jest alkohol. Ale lekkie. Ogolony jestem super. A że jutro wsiadam w samolot i lecę odwiedzić rodzinę. I nie tylko. W tym celu to no tak mi na pierwsze 2 dni powinno wystarczyć, żeby bez skrobania pyska było. Także chwila przerwy, bo ja się rodzinnie udzielam.
A jeżeli chodzi o wnioski z golenia, to cóż. Obie żyletki ogoliły mnie super. Super, super, super. Przy czym Persona Platinium wymagała trochę więcej heblowania. Jak zauważyliście, twarz poszła bez poprawek w tych moich newralgicznych punktach. Czyli na dwa razy. Bez poprawek. No ale strona persony wymagała trochę więcej heblowania. Przyjemniejsze golenie było personą. Ale żeby był to jakiś taki szał w zielone groszki, nie. Po prostu było przyjemniejsze i tyle. Skuteczniejsze, no wiadomo, bikiem, bo jest taki agresywniejszy, ale czy było to mniej przyjemne? Tak, ale też nie kosmicznie. Tak, wiecie. Jak trzeba być na idealnie ogolonym, na szybko, raz, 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 bez większych kombinacji, proponuję bika w tych R41, a jak trzeba, żeby było to golenie takie przyjemne, wiecie, takie trochę bardziej łagodne. Ale za to mamy czas i możemy sobie pozwolić na przeheblowanie trochę więcej razy. Proponuję personę. Obie żyletki są super. A teraz co mogę powiedzieć tylko? Mogę powiedzieć do zobaczenia w następnych filmach, przy kolejnych żyletkach. I to już dużo tego nie zostało, ale jeszcze parę filmów się wykroi. Cześć, dobranoc.